Cześć kochani i witam Was z powrotem na moim kanale The Amerykanka. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, a ja witam Was w kolejnym pięknym dniu jako studentka na amerykańskiej uczelni. Jest parę minut przed 8:30 i właśnie wybieram się do pracy. Zawsze gdy idę do pracy, wita mnie taki piękny wschód słońca. Powiem Wam, że ostatnio pogoda nam się trochę zepsuła i na ten moment teraz jest chyba 3 albo 4 stopnie, więc trochę mrozik, powiem Wam. Na tą chwilę pogoda już zaczyna się tutaj, powiem Wam, że dramatycznie zmieniać, ponieważ teraz jest około 3-4 stopnie Celsjusza, oczywiście na plusie, natomiast w ciągu dnia temperatura dochodzi maksymalnie do 10 stopni. Jeżeli zastanawiacie się, jak wygląda prawo tutaj z maseczkami, to oczywiście we wszystkich budynkach, gdzie jesteście, w sklepach, w szkole, nieważne gdzie, nawet jeżeli wchodzicie do dormitorium, musicie założyć maseczkę. Natomiast jeżeli idziecie gdzieś w lesie, bo zauważyłam, że w Polsce już te zasady tak się zmieniły, że nawet na ulicy trzeba mieć maseczki, lecz na szczęście tutaj nie, więc... No i tak wita mnie moje biuro. Dzisiaj każda z nauczycielek tutaj są ich biura, ale pracują z domu dzisiaj. Natomiast moje stanowisko pracy już znacie. I zobaczcie, ktoś mi zostawił taki prezencior na Halloween. Tutaj jest niby mumia zrobiona z oczami. To jest taka guma. Jakieś słodycze. Zaraz zobaczymy. Good morning. Good, how are you? Więc zanim jeszcze zacznę moją pracę, przynoszę mój galon wody do takiego tutaj urządzenia, fontanny <laughs> do picia i po prostu wypełniam to wodą. Ostatnio ludzie w komentarzach się mnie pytali, co to za taka fajna butelka jest. Powiem wam, że kupiłam ją na Amazonie i ona ma tutaj takie motywacyjne rzeczy napisane. Lecz ja napisałam swoje cele i marzenia na boku. Czyli te czarne napisy to po prostu ja sobie sama stworzyłam. Więc w ciągu dnia staram się wypić całą taką butelkę. Tutaj są 4 litry. I teraz jak to jest, że zazwyczaj w Polsce wszyscy mówią, że to jest bardzo zdrowe, żeby wypić 2 litry wody dziennie, a w Ameryce zawsze ludzie mówią, że to jest bardzo zdrowe, żeby wypić 1 galon, czyli tak naprawdę podwójna porcja, bo 1 galon to tak naprawdę 4 litry.
I zazwyczaj, nie wiem, może się mylę, jak ja byłam w Polsce, to pamiętam, że wszyscy mówili, że 2 litry wody dziennie to jest taka naprawdę zdrowa porcja dla człowieka. Oczywiście dla sportowca to by było trochę za mało, bo podczas treningu trzeba więcej wypić. Ale tutaj wszyscy ludzie mówią i bardzo dużo osób właśnie kupuje takie olbrzymie butelki, po prostu ze sobą takie butelki nosi. Powiem Wam, że picie wody w Stanach jest bardzo popularne i bardzo dużo osób dba o takie poprawne nawodnienie organizmu. A, no i jeszcze Wam pokażę mój halloweenowy prezent od Sofii, czyli od mojej koordynatorki. I tutaj dostałam taką kartę o wartości 5 dolarów na kawkę albo na jakieś ciastko. Tutaj jeszcze jakieś słodycze, jakiś żelek. Idę powiedzieć dzięki. U mnie już prawie 12:15, o 12:30 kończę moją pracę i pokażę tak naprawdę Wam, co dzisiaj zrobiłam w mojej pracy. Więc nadrobiłam trochę moje lekcje i robię tu właśnie spis filmików na moje dwa kanały, także to był naprawdę bardzo produktywny poranek. Tak już pewnie wiecie, jak Wam wcześniej to opowiadałam we wcześniejszych vlogach, to taka praca na kampusie to jest najlepsza praca, jaką możecie tylko sobie wymarzyć, ponieważ tak naprawdę nie macie za dużo obowiązków. Ja podczas tych 4 godzin musiałam tylko iść podrzeć niektóre dokumenty, bo nauczyciele robią sobie teraz takie porządki i mają tam jakieś akta z 1990 roku, więc im po prostu już to jest niepotrzebne, więc ja musiałam to po prostu wszystko zniwelować. <laughs> Więc to tak naprawdę było wszystko. Przyniosłam pocztę i przez większość czasu robiłam właśnie swoją pracę domową, co naprawdę pomaga mi potem zorganizować praktycznie mój cały dzień, ponieważ potem tylko idę na trening i tak naprawdę wieczory mam wolne. Przyszedł czas na mój lunch. Za mną taki święty. Idziemy na stołówkę, zobaczyć, co mają do jedzenia. Mam nadzieję, że dzisiaj coś dobrego. Pogoda jest dzisiaj naprawdę mega. W porównaniu do tego, co mieliśmy przez ostatni tydzień, jest naprawdę klara. Tylko oczywiście zimno. Moją kafeterię to już też na pewno dobrze znacie, bo praktycznie chyba w dużo razy już we vlogach Wam pokazywałam. Tu jest jedno stanowisko z takim zdrowym jedzeniem. Tam jest pizza i fast foody. Natomiast po tej stronie mamy bar sałatkowy. To jest mój kolega z Włoch, John Marco, a tu inni koledzy. Where are you from, guys?
I'm from Brazil.
Oh, am I on the camera?
<laughs> Yeah.
<laughs> I'm from the United States.
Okay, and you?
I'm from the United States, but my family's from Macedonia.
Yep.
How many languages do you speak? Two?
Two. Just two.
Polish and English.
English. And just a little bit of English, yes.
Polish is Just a little bit. To
Zazwyczaj robię tak, że po prostu biorę sobie pojemniki i idę jeść to u siebie w apartamencie, ponieważ chcę zadzwonić do mojej mamy, bo trochę długo z nią nie rozmawiałam. Ale jak widzieliście, pogadałam trochę z moimi znajomymi. Mam dużo kolegów, jak widzicie, z innych państw, także to jest kolejne super doświadczenie i zawsze nam się lepiej gada, jeżeli chodzi o chłopaków z innych krajów. Z Amerykanami to czasami tak ciężko znaleźć jakiś wspólny język. Tu zobaczcie dekoracje na drzwiach do mojego mieszkania. Tak dziewczyny zrobiły. Więc tak wygląda moje jedzonko. Tutaj mamy kurczaczka i jakieś tam pieczone ziemniaczki. Tutaj oto taka sałatka. Moja mama niestety jest zajęta i nie może dzisiaj ze mną porozmawiać, więc w samotności zjem swój obiadek i chyba muszę skończyć w końcu to Breaking Bad.
I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you. You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling. Show me the ring and I'll jump right through. I used to.
Aktualnie mam jakoś godzinę, 15 minut do mojego treningu i w środę zawsze robimy taki lekki trening i robimy flow jogę, z czego bardzo się cieszę, bo powiem wam, że naprawdę to jest super odprężające. Zobaczcie sobie za mną te przepiękne kolory Michigan. Czyli jeszcze nie jest aż tak zimno, że zabrałam swojego rumaka na krótką przejażdżkę, bo jest naprawdę super pogoda dzisiaj. W moich vlogach bardzo rzadko pojawia się właśnie ten amerykański autobus. Z racji tego, że ja nie znajduję się w takiej lokalizacji, że jest blisko liceum. No i co, kochani, mnie bardzo smuci, to to, że zobaczcie, te domy w ogóle nie mają żadnych dekoracji. To jest ich dekoracja. Biden albo Trump. Na podwórkach przed domem. Jak widzicie, Halloween za parę dni, a tu nic, a nic. Powiem wam, że trochę chłodno, jak się jedzie na rowerze. Miałam się przejść, lecz bałam się, że nie zdążę na trening, ponieważ tak naprawdę nie wiem, ile by mi to zajęło tutaj idąc. Powiem wam, przejażdżka też mi się przyda, bo fajnie jest być na powietrzu. A ja się tam wybieram na taki bardzo malutki shopping. CVS Pharmacy. Domy wcale nie są udekorowane, ale zobaczcie w sklepach, co się dzieje. Bo ludzie tak naprawdę nie wiedzą, czy dzieci będą chodzić zbierać cukierki, czy nie. Więc, o, tu już święta widzę. Tu też już święta, zobaczcie. Nie ma dyskryminacji w Stanach w ogóle. Może będą jakieś przeceny. Jak widzicie, ludzie zazwyczaj kupują takie całe paczki. Tutaj macie jakieś 3 rodzaje, 4 rodzaje cukierków. 80 takich małych cukiereczków i zazwyczaj to siedzą na ganku i rozdają. Natomiast w tym roku nie wiadomo, jak to będzie wyglądało.
O, proszę bardzo, na mnie czeka. No. Hi guys! Więc to jest moja koleżanka z drużyny Emily. Jedziemy na trening. Więc pewnie zastanawiacie się, co tutaj się będzie działo. Otóż będzie wybierany draft, będą <laughs> dwie drużyny. Mój trener robi takie jakby oficjalną prezentację wszystkich drużyn. Jak widzicie, będą dwie drużyny, żółta i niebieska. Schodzą się już zawodniczki, będą wybierane jak na prawdziwym drafcie. Chyba po polsku też się mówi draft, nie jestem pewna. Okej, czyli właśnie zapytałam trenera, czy już wie, <laughs> jakie będą zespoły. Ponieważ, zaraz wam wytłumaczę dlaczego takie coś się odbywa, ponieważ oczywiście w tym sezonie nie możemy mieć innych meczów z innymi drużynami, z innymi szkołami.
You're lucky number 7.
Dlatego w ramach zakończenia mojego sezonu moi trenerzy wymyślili jakby taki towarzyski mecz i to będzie tylko pomiędzy moją drużyną. Będzie normalnie live stream, czyli też może dostaniecie link, jeżeli będę miała, i będziecie mogli obejrzeć mój mecz. Mam nadzieję, że będę w drużynie żółtej, ponieważ lepiej się gra w żółtych koszulkach. A zobaczymy, zajmę miejsce koło Emily. Can I sit here? <laughs> Well, I didn't play in Arkansas.
Where was it?
Missouri!
Missouri. Missouri. Next to each other. She calls Poland her home. She contributed last year with 53 kills and 27 aces in her first season as a Lady Crusader, number 18, Karolina Nowak. For Madonna.
Właśnie skończyłyśmy jogę i myślałam, że będziemy robić flow jogę, czyli to jest tak naprawdę, mogłam powiedzieć, taki mały trening. Natomiast pani zmieniła koncepcję i powiedziała, że potrzebujemy się dzisiaj rozciągnąć, więc sobie zrobiliśmy jogę yin. I było naprawdę tak spokojnie, medytacja. A jestem znowu z Emily i wybieramy się do Wendy's. No i zazwyczaj tak się kończą moje wieczory. Dopiero jest teraz, kochani, 6, czyli 18. Tutaj moje jedzonko, chicken sandwich i jakieś tam frytki. A tutaj mój brat w telefonie i... Aha, czemu włączyłeś kamerę? Okej, aktualnie jest parę minut po 19. Teraz pędzę na siłownię, żeby zrobić trening z moim kolegą. Także zapraszam na treniol. Strong, Italian strong. <laughs> Okay, I need instruction. Italian music.
Uè, ciao papi!
<laughs> Come here, I need instruction. Come here, come here, on the side. What are we doing, coach, today? What kind of...
Working out. We're gonna be like hard, working out hard. You want to improve here.
All right. Upper body, lower body, full body.
Everything.
<laughs>
Until we get tired.
All right, wait on me. I want to do the same thing. Thumbnail picture, like what you see before you play the video.
Oh.
Yeah? Okay. Wait, I need this. Huddle, huddle, come to huddle.
What?
We're doing huddle, okay. So since today, we're working out every day at 7. You are in, <laughs> and we are getting big for summer, okay?
Big for summer?
Team on 3. 1, 2, 3.
Team.
Team. Okay, perfect. All right. <laughs> Bye. Wracam właśnie z siłowni, jest około jakoś 20:45, więc tak naprawdę jedyne, co mi zostało do roboty, to przygotowanie wszystko na jutro, ponieważ muszę porobić dużo, dużo naprawdę wywiadów przed kamerą, czyli trzeba przygotować i statyw, i kamerę, i pytania. Także jeszcze nie koniec dnia dla mnie, ale kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za subskrybowanie i komentowanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.